Oto co jeszcze powiedział. Każdy z nas żyje w iluzji. Coś super interesującego moim zdaniem to jest złudzenie końca historii. Tym terminem psychologowie określają przekonanie wyznawane przez ludzi, którzy są świadomi tego, jak bardzo zmienili się w przeszłości, ale nie zdają sobie sprawy z tego, jak ich osobowość, pragnienia i cele prawdopodobnie zmienią się również w przyszłości. Psycholog Harvardu Daniel Gilbert powiedział kiedyś: na każdym etapie naszego życia podejmujemy decyzje mające znaczący wpływ na życie ludzi, którymi się stajemy. A gdy już do tego dojdzie, nie zawsze będziemy zadowoleni z tego, że wybraliśmy tak, a nie inaczej. To dlatego młodzi ludzie płacą duże pieniądze za usunięcie tatuaży, za które nastolatki słono zapłaciły. Ludzie w średnim wieku rozwodzą się z osobami, które 20 lat temu wcześniej bardzo chciały poślubić. Starsi dorośli ciężko pracują na to, żeby stracić to, co z trudem wypracowali dorośli w wieku średnim. Oto co jeszcze powiedział. Każdy z nas żyje w iluzji. Iluzji, że historia, nasza osobna historia, właśnie się skończyła, a my staliśmy się ludźmi, którymi zawsze mieliśmy się stać. I będziemy już tacy do końca życia. Większość z nas nigdy się tego nie nauczy.